Władysław Brejta, jestem prezesem Zakładu Doświadczalnego Instytutu Zootechniki w Odrzechowej, a jednocześnie też prezesem Polskiego Związku Hodowców Bydła Simentalskiego. Co roku w ramach Krajowej Wystawy Bydła Simentalskiego odbywał się tutaj pokaz młodego hodowcy, konkurs młodego hodowcy, gdzie kilku, kilkunastoletnie dzieciaki wzorem swych rodziców oprowadzały tutaj małe jałóweczki. Ze względu na epidemię pryszczycy, niebieskiego języka, bydła tu nie będzie, co nie znaczy, że nie będzie tych młodych ludzi. A jak to będzie wyglądać? To przyjedźcie Państwo, zapraszam serdecznie na pokaz młodego hodowcy.
Nazywam się Zosia Wojnarowska. Mam pięć lat. Moja cieliczka nazywa się Ula. Lubię się opiekować cielaczkami i iść do kózek. Kózki są tak małe jak cielaczki. Ja lubię zbierać zabawek. Będę dorosła, dostanę mararkę.
Mam na imię Oliwka, mam osiem lat. Jesteśmy w Orzechowej, chodzę tu codziennie ze siostrą i mamą i bratem. I w niedzielę jeżdżę z tatą traktorem, nawet sama. Zawsze marzyłam, żeby być w telewizji. Najbardziej lubię konie i cielątka. Bardziej nie lubię, jak rodzice sobie w nocy zajadają czekoladę i chrupki. Jak, do, jak dorosnę, zostanę policjantką.
Kazałby do мене попросить, як на горі, як на горі пшеницю покосить. Він покосив, він покосив, że осінь вия.
Mam na imię Maja Kozłowska, mam trzynaście lat, mieszkam w Ustrzykach. Na co dzień chodzę do szkoły mistrza sportowego w Ustrzykach Dolnych i jestem biegaczem. Biegam na nartach normalnie, jeżdżę też na nartorolkach i w sztafetach też biegam. W wystawie uczestniczę już drugi raz i, i przez to, że chodzę na tę wystawę, kontynuuję też taką tradycję rodzinną, bo już na wystawie z cielakiem chodzili mój wujek, moja ciocia, nawet mój kuzyn. Przyjeżdżam też często tutaj na brzegi, bo mój dziadzio hoduje krowy simentalskie i tutaj jest właśnie mój cielak. Ma na imię Karolina i no, <laughs> ma dwa tygodnie. Tutaj jak przyjeżdżam, to pomagam też dziadkowi trochę przy krowach, ale pomagam też właśnie mojej cioci z koniem, z Kubą, który <laughs> tutaj jest za mną.
Mam na imię Norbert, mam dziesięć lat, chodzę do klasy trzeciej.
Ja jestem Klaudia, chodzę do zerówki i mam siedem lat. Mam na imię Natalka, mam pięć latek.
Najbardziej lubię pomagać wujkowi w obrządkach, w stajni. Lubię jeździć traktorem, lubię się opiekować zwierzę, zwierzętami, a nie lubię rano wstawać i, i tyle.
Bardzo lubię kotka i pieska. Bardzo lubię też krówki. Pies ma na imię Moli, a kot ma na imię Kocur.
Najmniejszy cielak ma na imię Wiśnia.
Bardzo lubię wiśnie.
Nazywam się Gosia Łonyszyn, mam jedenaście lat i mieszkam na Wójskim. Na wsi mi się podoba to, że jest dużo zajęcia, co robić. A co mi się nie podoba, to raczej nie ma takiej rzeczy. Ulubionymi zwierzętami to są tak naprawdę wszystkie i najbardziej lubię jeździć traktorem. Ciele nazywa się Becie, które prowadziłam.
A tam tu miejscamy?
A w tym rozbójniczek, a w tym rozbójniczek z lasu wyskoczył.
Furmanku, furmanku, gdzie pieniążki masz? Furmanku, furmanku, gdzie pieniążki masz?
Nazywam się Krystian Harabasz. Mam siedem lat. Chodzę do pierwszej klasy. Lubię paść krowy i kopać w piłkę. Mam, mam swoją krowę, nazywa się Kora, a cielątko nazywa się Pełnia. Pomagał wujkowi paść krowy i, za, i gonić krowy na pastwisko. I będę też pomagał doić. Mam w domu zwierzęta, kury, kaczki, barany, króliki, psa i kota. Mój pies się nazywa Hektor.
Dzień dobry, mam na imię Emilka. Na nazwisko mam Milarz i mieszkam w Wisłoku Wielkim. Mm, Lubię się zajmować krowami i poić cielaki, a nie lubię sprzątać pokoju.
Dzień dobry, jestem Aurelia Sokołowska. Jestem w Wisłoku Wielkim, mam osiem lat. Nie, roczek. I, i lubię bawić się z psem. I lu- lubię robić gwiazdę, salto, szpagat i stanie na rękach i mostek. Nie lubię sprzątać. Wygrywam konkursy w śpiewaniu.
Ja lubię pomagać mamie przy serach, a zwłaszcza najbardziej lubię ser czosnkowy.
Ja lubię pomagać przy serach, ale lubię ser czarnuszka.
To są sery, które pomagamy robić mamie, a ten jest mój ulubiony z czosnkiem.
A mój ulubiony z czarnuszką.
Молодці, додому ступаці, час вам, молодці, додому ступаці, Je u mnie doma propeszna żona, stoi u woroci w czerwonych czobociach, stoi u woroci.
Nazywam się Antek Skowron, mieszkam w Żółkowie, mam trzynaście lat i hoduję króliki. Hoduję też małe cielęta. Ciele, które wam pokazałem, nazywa się Ruda i ma około dwa miesiące. Pomagam w gospodarstwie rodzicom. Lubię jeździć ciągnikiem i przywozić kukurydzę do krów. Nie lubię wywalać <laughs> gnoju od krów. Najbardziej mi się podoba chyba odpoczywanie. Najbardziej na wsi nie lubię ptaków, bo bardzo dużo brudzą i psują balotów. A jak dorosnę, to zostanę rolnikiem.
Дивила, чи я зайшов далеко. Ой, не зайшов чотири милі в полі, дівча за мною скрикнула.
Mam na imię Zuzia i mam sześć lat i jesteśmy um, ten, u babci.
Mam na imię Kinga, mam osiemnaście lat.
osiem lat
i przyjechałam do babci.
Nasza cieliczka się,
się nazywa Cieliczka. Nazywa się Sówka.
Pomagać babci. Lubię zbierać jajka i lubię babci pomagać.
Ja lubię u babci robić, zbierać z kurnika jajka i zaganiać krowy. Jeszcze lubimy jeździć na kładzie.
Nie lubimy, jak pada deszcz i jak jest burza straszna. Nie lubię, jak mnie muchy gryzą.
A ja nie lubię, jeśli kład jest y, ten, nie ma no, paliwa.
Poszłabym ja za mąż, żeby się trafiło.
Pozdrawiamy z Bieszczad.
Ty myślisz, córuniu, Że za chłopem dobrze, ty myślisz, córuniu, że za chłopem dobrze, za chłopem trzeba robić.
Daj, marchewkę chcesz? No chodź, nachyl się. Chcesz marchewkę, to się nachyl. Jak ma na imię? Jak? Nie, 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 bez tego to nie, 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 ja tego nie założę, nie.
W, w obiektyw.
Козак свісно до серденька, крізь притиснула, гей, гей, до серденька, крізь притиснула, гей.
I lu- lubię robić gwiazdy.
Крізь притиснула до серденька, заку закувала, зазуленька, да гей, гей, заку закувала, зазуленька, да гей.
Najbardziej na wsi nie lubię ptaków,
A czemu tych ptaków nie lubisz?
bo mogą się zesrać.
Хай співає, співає, соловейко, да гей.
A, ładnie tu. Opa. No to jak nie. No dobra.
Соловейко, милий брате, виклич, виклич мені дівча з хати, да гей, гей,
Zostawcie lajka i suba.
дівча з хати, да гей. Виклич мені дівча з хати, маю, маю їй що сказати, да гей, гей, маю, маю їй що сказати, да гей.